Dokładnie mówiąc, to jednak jest pięć spotkań, bo Tomek gdzieś, tak, tak, Tomek gdzieś spojrzał jeszcze na mecz towarzyski z Odrą, ten sparingowy w tej przerwie na reprezentację.
Musimy uściślić zeznania, tak?
Pięć spotkań Dariusza Żurawia wrócił. I grał tylko w meczach pucharowych. Teraz dostaje swoją szansę Podbeskidzie. Wiemy, że potrafi grać kombinacyjnie. Świetna akcja Janota. Trafił w Brodę.
Broda, no kapitalna interwencja, gdzieś tam ruch taki odruchowy, mam wrażenie, barkiem, ręką. To powiedzieliśmy, to jest naprawdę przepiękny, kombinacyjny atak wielopodaniowy ze skrzydła. Simonsen tutaj kończy strzałem Goku, tak?
Goku.
I od razu wszystko.
Od razu jest start do piłki, od razu zagrał też piłkę Janota, teraz Goku, trochę mu to podskoczyło. Popatrzmy, szukał Bilińskiego, Biliński, kapitalna akcja! Jeżeli nie było spalonego, to to jest palce lizać naprawdę, jeżeli chodzi o wykończenie sytuacji. On cały czas balansował na linii szesnastego metra, po, ale w poprzek.
Ale zobacz, poczekaj Marcin, to, to, to ocenimy, ale zobacz, ile miejsca miał Simonsen. Tutaj zobaczmy, kolej został bardzo głęboko, no mamy wyjaśnioną sytuację, tak? Ale zobacz, skąd to się wzięło. Z jednej klepki Simonsena na połowie boiska, ma, mając...
Kapitalnie zagrał Goku.
Goku to jest jedna sprawa.
Musi wracać. Goku, strata, dobry odbiór. Jest dośrodkowanie, jest strzał z daleka i proszę! Tylko boczna.
Ta siatka, no też z naszego punktu widzenia, to widzieliśmy, kibice też zareagowali, jakby padł gol.
Tak. Popatrzmy, Goku. Naciskany odbiór Dudy. Jaroch, bardzo dobre dośrodkowanie i Rodado.
Właściwie ten lot wysoki, bardzo tutaj mocno zaskoczony był Igonen.
Na razie plan wykonali, tą pierwszą bramkę szybko zdobyli. Popatrzmy, jest dośrodkowanie w pole karne.
Goku
Nie ma gola, już pachniało samobujem teraz.
szczęścia miał teraz, tak, mocne wzroku, chyba wypchnął wzrokiem właśnie piłkę ze światła bramki, ale znowu ta swoboda, luz, dużo miejsca, ogromna różnica między tym, ile, ile swobody mają piłkarze Podbeskidzia pod bramką Wisły, a z drugiej strony, tak?
Ale zobacz, dobre, dobre przede wszystkim dośrodkowanie pomiędzy obrońcę, a pomiędzy Brodę.
Ale zobacz, ile...
To jest wyprostowana noga na wysokości łydki. Jest konsultacja z warem, przypomnę, Piotr Urban, Sebastian Jarzębak na warze.
Ale jeszcze będzie się przyglądał.
O nie, to jest, to jest czerwona kartka. Tu, że nic się nie wydarzyło, że ta noga wytrzymała. Jest czerwona kartka.
Anulowana żółta, widzimy.
Tak. Jest czerwona dla Moltenisa. Jelicia Balte do środka wejdzie Bartosz Talar, tak przynajmniej wy, wydaje mi się z tego, co w tym momencie widzimy na murawie.
To dośrodkowanie, ta ręka to chyba nie.
Moim zdaniem właśnie to.
Ale to, to już była wznowiona gra przecież po, po rzucie rożnym, więc...
To jest ten moment. Markow, Łasicki, idzie w górę Milašius.
Ale tutaj wydaje się, że tu nadepnięcie, wiesz, to jest ten moment, gdzie Łasicki zostaje nadepnięty Łasickiego.
I to będzie rzut karny.
To jest rzut karny, tak, tak, to przypadkowa to prawda sytuacja, no ale ewidentnie jakby zostaje tak zwany no ten stempel nadepnięty właśnie przez Barkowa.
Rzut karny. Dopiero właśnie ta, ta ostatnia.
I żółta kartka jeszcze dla Bułgara.
Musi to wykorzystać Fernandez. Fernandez położył Igonena i spokojnie znów w swoim stylu strzelił po raz kolejny pewnie z rzutu karnego Fernandez.
Z nadziejami weszła w tą drugą połowę, troszkę ofensywnej gry, większy napór na Podbeskidzie od razu zaowocowało to dosyć przypadkowe, no uznajmy to, ale rzutem karnym.
Tylko że nikt za nim nie idzie. Zagranie do Rodado. Rodado, do Rodado i Gonen broni, został przy bliższym słupku.
Oj, teraz zawahał się Igonen.
No trudno było to zmieścić inaczej. Na Hugiego. Oj, bardzo źle to teraz zagrał Hugi! Hugi wykłada! Będzie szansa! Jest gol! Po kapitalnym tutaj zachowaniu Hugiego, ale fanta, fatalnie zachował się Milasius.
Tak, no Podbeskidzie zrobiło prezent naprawdę na, na Wisłę, a Wisła skrzętnie z tego skorzystała. Świetnie, cały czas no, chwalimy Hugiego, bo tu duży efekt też zasługa Izraelczyka przy pierwszym golu. Tutaj także poszedł do końca. Ten ślizg taki blokujący, piłka została przy nodze, wykorzystali to z zimną krwią piłkarze Wisły. Dokładnie.
Zagranie fatalnie.
Tutaj to jest ten katastrofalny błąd Milasiusa.
A potem Wypych się wystraszył tego wślizgu. Wytrzymał to wszystko Fernandez. Hugi idealnie to wycofał. Miał czas, popatrzył, poczekał, aż trzech piłkarzy praktycznie już leżało na murawie i dopiero wtedy uderzył na bramkę. Drugi gol Hiszpana. No trochę mi to przypomina sytuację w meczu z G K S-em, kiedy też trafił dwukrotnie. Podbeskidzie. Dobra, prostopadła piłka, popatrzmy, od razu to się udało zagrać. Goku!
Ależ o, jest, to jest
Goku! I jest gol wyrównujący, ale szybka, błyskawiczna akcja. Dwa podania, prostopadłe Goku. Szybko to wykorzystał. Jest dwa do dwóch.
tutaj świetnie, zobaczmy, Celtic, tak, to jest on chyba asystę notuje.
Tak, Celtic dogrywał.
Przepiękne zagranie znowu.
Celtic dogrywał. Celtic dograł tą piłkę, więc doskonałe wejście, doskonałe otwarcie. Piłka między nogami Brody.
Oj, słupek!
Dośrodkowanie! I gol! Gol Jarocha, który nie cieszy się zbyt mocno, no bo wiadomo, jest byłym piłkarzem drużyny Podbeskidzia, ale <laughs> jeden stały fragment gry i znów szaleństwo na trybunach.
Popatrzmy jeszcze raz na tę sytuację tutaj, zobaczmy. No klatka piersiowa ewidentnie wbita piłka przez...
Nie ma, nie ma mowy o żadnym, że...
Ale zobacz, strzał głową.
A tutaj uprzedzony Biliński przez Rodado, odbita piłka od słupka i trafiony tak naprawdę w klatkę piersiową Jaroch.
Tak, tak, tak. No, ale to świetne zachowanie Rodada, ale też jest reakcja Jarocha. To jest ewidentnie ruch klatką piersiową tułowiem, żeby dobić piłkę i...
Nie w tą stronę, tam był wolny Sitek, ale popatrzmy, Simonsen. Simonsen, jest zagranie głową! Kapitalna wrzutka i mamy gola!
Ależ przepiękna znowu akcja.
Przepiękny gol Drzazgi! Podniesiona ręka, bo to jest też były piłkarz Wisły Kraków, tak jak w przypadku Jarocha, nie okazywał wielkiej radości, ale trafił przepięknie. Mecz z Puszczą, sto dwudziesta minuta, ale poczekaj, mecz z Puszczą, sto dwudziesta minuta, też dośrodkowanie, wybita piłka, tutaj akurat idealnie trafiony w punkt Drzazga.
Wiesz, ale tutaj znowu zobacz, ale to trudno. Tak. Tutaj, wiesz co, jest no kapitalna akcja Podbeskidzia, ja mi się bardziej skłania ku temu. Wisła grająca w osłabieniu, ma jednego zawodnika mniej, więc tutaj świetnie wykorzystane to rozrzucenie do boku do Simonsena. Z dużą taką zimną krwią przeprowadzony atak przez Podbeskidzie.
Ma piłkę, jest trzech na trzech. Hugi, szeroko, Żyro, uprzedzony. Simonsen nie zdąży, ale końcówka. I koniec, koniec tego meczu, to była ostatnia szansa dla Wisły, gdyby nie ta interwencja.